O. Zaparkowaliśmy na parkingu, takim miejskim, on jest darmowy. To jest jedyny parking.
To niedaleko.
Tak, tu zaraz, tu zaraz. A tu jest taki kanał. Idziemy tym kanałem do drewnianego mostu. No nie wiem, wszyscy tam sobie robią zdjęcia. <laughs> To i my spróbujemy. No. Taki krajobraz, słuchajcie. Tu woda, tam woda. No ale w ogóle to jest bardzo ładnie, słuchajcie, jest bardzo ładnie. Ruch tutaj to jest tylko miejscowy, nie? W tym ścisłym centrum takim starym, starszym. A trzeba po prostu pakować się na parking. No albo właśnie tam jeden, albo tam też są takie ze dwa czy trzy jeszcze rozsiane, takie mniejsze, ale ten, gdzie zaparkowaliśmy, jest największy i najbliżej tego mostku. Właśnie, a to jest główny deptak, słuchajcie, Leukady. No. Także troszeczkę sobie podejdziemy. Zobaczymy. Piękny dzień akurat, bo takie deszcze były, prawda?
Hmm?
Tutaj na Leukadzie. My wtedy byliśmy w tym kanali.
A my byliśmy w środku, <laughs> tam gdzie nie padało.
Tam, gdzie nie padało, tak. Pomiędzy tam gdzieś Pargą, a tutaj Leukadą.
Prewidza, tam tu padało i tu padało, a my w środku.
No, w Prewidzy też. No, takie luki. A tam góry, słuchajcie, góry ogromne. Góry ogromne. Mostek, tak? Ten mostek. Idziemy na drugą stronę. Lokalni influencerzy, <laughs> to znaczy nastoletnie influencerki w towarzystwie nastoletnich chłopców. To jest w Lefkadzie podobno, <laughs> znaczy w Leukadzie, w tym miasteczku most, gdzie najczęściej się fotografują i robią jakieś hece. No, ci greccy. Ten most jest pięknie oświetlony nocą, natomiast no, nie będziemy tutaj po zmroku. Główny plac Leukady. Tutaj kobiety z walizkami szykują się już do odjazdu. Pewnie orbisowy już autokar czeka.
Nie ma Orbisu.
Nie ma orbisu? No patrz.
<laughs>
A kiedyś to było największe biuro w Polsce podróży. No i tutaj są bardzo fajne fontanny.
Dodajmy, że Leukada to stolica Lefkady.
Tak, tak. To wszystko, tak jak mówiłem, w nocy jest podobnie cudnie podświetlone, no ale jedziemy w głąb wyspy.
A tutaj również ktoś z Austrii na motocyklu. Także no, fajnie. Też fajnie, motocykl to jest też fajna sprawa. I samolocik.
Skuter.
Tak, skuterów to im zazdroszczę, a właściwie tego, że tej swobody, wolności, ciepła, termiczności
I mostek od tej strony.
do jazdy. Tak, ten mostek jest okupowany. No i tutaj kafejka. Bardzo fajny jest ten taki
Przejdziemy tu chwilę, chodź.
ciepły klimat uliczek.
Zobaczcie, jak tu ładnie.
<laughs> Klimat, ale uliczek. Takich właśnie,
To jak w bajce normalnie tutaj. <laughs>
czy to bałkańskich w Chorwacji, czy Czarnogórze, czy we Włoszech, czy w Grecji, to właśnie płynie takie ciche, spokojne uliczki.
Skutery nie hałasują.
Tak. Kolorowe drzwi, jak tutaj właśnie pomalowane. W Grecji często na niebiesko, to jak tutaj po prawej, ale ktoś zrobił wyłom, pomalował sobie na fajny pastelowy, zielony kolor. Tu już bardziej po grecku, na niebiesko. No, fajnie, fajnie. No i widzicie, to była przed chwilą próbka wersji dla influencera. <laughs> Taką jak wy lubicie, jak większość ludzi. A tak naprawdę wersja realna to, słuchajcie, tu jest jeden odnowiony dom, a reszta to jest ruina. Te skutery są stare, jakieś zabytkowe auto pod prochowcem, słuchajcie, mech na dachu. No i tak naprawdę cóż, no, tam to już w ogóle po lewej stronie domki z XIX wieku. Kiepsko odnowione i tyle. Zobaczcie, pajęczarze na drewnianym starym słupie, czyli połączenia elektryczne, jak gdzieś z Kambodży. Chyba w Kambodży już tak nie ma. No, tak, tak.
Nisko jakieś kable idą. Uwaga.
No i można sobie tutaj z powrotem wyjść. Albo następny.
Tu wejdziemy.
Tamta zbyt niebezpieczna. Zobaczcie, jaka rudera. <laughs>
Hej! <laughs> Nie psuj kontentu, wariacie.
No właśnie, nie psuj kontentu. No ale no, to mówić jak jest.
<laughs> O, tu jest ile kabli. Tu są kable.
<laughs> Zobaczcie. Ten słup to pamięta czasy chyba właśnie tej Republiki Siedmiu Wysp. Nie? I pajęczyna kabli. Chodźmy tutaj, tu trochę ładniej, bo ktoś kwiatów nastawiał. To pranie to jest na całej chyba w basenie Morza Śródziemnego. Pranie suszy się. W sumie fajnie. To akurat okej.
No, to tyle. Zawsze w każdym miejscu możemy przedstawić to na dwa sposoby, to co widzimy. Upiększać, mówić o rzeczach fajnych, <laughs> albo mówić na rzeczy niefajne, że są okej, prawda?
To są do wynajęcia pokoje.
Tak, a tutaj są, słuchajcie, pokoje, wszystko do wynajęcia. Wszystko do wynajęcia.
Tam pan z walizką idzie.
Tak, tam wszedł przed chwilą pan z walizką, no nie wiem, schował się przed kamerą. Także
O, jakie fajne owoce.
to jest jednak niezaprzeczalny plus.
No nie wiem co to.
Wiesz co, to będą takie śliweczki jak w Hiszpanii, pamiętasz?
No, ale pamiętam, jak się nazywają.
Tylko nie pamiętam, jak się nazywa, L jakoś, czy jakoś. Natomiast cokolwiek by nie mówić, to należałoby się głęboko zastanowić, czy jednak o wiele fajniej byłoby mieszkać na przykład tutaj, niż w wypasionym domu w Polsce. Nie wiem, bo takiego widoku i miejsca, klimatu miejsca, no to na pewno nie uświadczymy, tak? W naszym kraju. No zależy jak kto co lubi. Obok parkingu jest muzeum, ale ono w tej chwili jest w remoncie totalnym, a tutaj robią takie jakby koloseum, tylko nowe. Widać, że to będzie po prostu scena dla jakichś koncertów i tak dalej. Ta budowa, sądząc po komentarzach z Park for Night, trwa już kilka lat. Także, no ale przynajmniej już widać, pan tutaj maluje konstrukcję. No.
No ładnie będzie, ładnie. To tak.
Miejsce bardzo ładne i pomysł świetny na koncerty, na jakieś spektakle. Sztuki teatralne. Fajnie, fajnie. No i idziemy na ten parking. Pisano, że tutaj nie da się spać, że są jakieś tablice, ale ja tej tablic nie widzę.
Nie ma. Ja też nie ma.
Nie wiem, może to są sezonowe tablice. Może tam coś pisze? Nie, nie pisze. No w każdym razie, a tu jest jakieś obwieszczenie, nie wiem.
Nie, to nie. Nie, nie ma.
No ale i tak tu nie będziemy spać, bo to jest odkryty teren i tak dalej. Jesteś w kamerze.
Midnight solace, dreams unfolding, paths uncertain, hope we're holding, crossroads meeting, faith is fleeting, in this heartache, love's repeating. Dreams are whispering, night is rising, paths are twisting, hopes Rising, hearts a rebel, minds defiant. Hear me now in this moment, giant stars are falling, hearts are aching, faith is shaking, paths are breaking, youth in darkness, dreams now quiet, searching answers, feeling riot. Why'd you leave me? Can you see me? Rebel running, storm is coming, eyes are misty, soul is twisting, heart in pieces, world is drifting. I'm calling out, tears are falling. Hear my anger, feel my danger, lost and lonely, are you only watching silent here beside me? Fire's burning, world is turning, roads are twisting, hopes resisting. In the chaos, voices whisper, faith is fragile, dreams grow crisper.
Zwróćcie uwagę na jedno, ja mówię dla tych, którzy chcieliby w ogóle jeździć w góry i tak dalej, starać się, bo nie przewidzimy wszystkiego, zawsze coś odpukać może się stać. To całe takie nasze życie jest, prawda? Ale zobaczcie, to są też Polacy, polski kamper, ten duży, nie? Zobaczcie, jak ma koła skręcone, zobaczcie na moje, jak są skręcone koła. Zawsze skręcajcie koła, zanim wyłączycie silnik, w stronę przeciwną, taką wyobrażając sobie, a co gdyby puścił ręczny, a co gdyby wyskoczył bieg. Kiedy auto by się mogło stoczyć, puknięte z tyłu przez jakiegoś, powiedzmy, Greka, Hiszpana, etc. Wtedy auto pojedzie gdzieś tam i uderzy najwyżej w ten krzak, w betonowy murek, a nie spadnie w przepaść. Chociaż, tak jak mówię, no, to są detale. Ja często mam taki nawyk, że jak parkuję blisko jakiejś krawędzi, to staram się znaleźć kamień i podłożyć go pod tylne koło na przykład, albo przednie. No ale to tyle z moich uwag. Tutaj właśnie motocykliści miejscowi. Tutaj w goglach VR Grek puszcza drona, ale to już taki zaawansowany, tak? Bo on widzi tak, jakby był w tym dronie. No fajnie, fajnie, fajnie. Piękna zatoka. Takich zatok na Lefkadzie jest sporo więcej. Lecimy dalej.
Midnight solace, dreams unfolding, paths uncertain, hope we're holding, crossroads meeting, faith is fleeting, in this heartache, love's repeating.
Dreams are whispering, night is rising, paths are twisting, hopes devising, hearts are rebel, minds defiant. Hear me now in this moment, giant stars are falling, hearts are aching, faith is shaking, paths are breaking, youth in darkness, dreams now quiet, searching answers, feeling riot. Why'd you leave me? Can you see me? Rebel running, storm is coming, eyes are misty, soul is twisting, heart in pieces, world is drifting. I'm calling out, tears are falling. Hear my anger, feel my danger, lost and lonely, are you only watching silent here beside me? Fire's burning, world is turning, roads are twisting, hopes resisting. In the chaos, voices whisper, faith is fragile, dreams grow crisper. Guide my footsteps, hear my regrets, heart's confusing, strength I'm choosing, paths are fleeting, strength is seeping. Hold me closer, hear me weeping, I'm calling out, tears are falling. Hear my anger, feel my danger, lost and lonely, are you only watching silent here beside me? I'm crying out, no more lying, soul is weary, future's blurry, I'm still searching, truth I'm learning, keep on fighting, dark igniting. Voices ringing, winds are shifting, burdens heavy, spirit lifting, lost.